Chciałam teraz się przejść do takiego tematu, który jest e, teraz taki aktualny w twoim życiu, bo ruszyły zdjęcia do nowego programu z Joanną Krupą i chciałam się spytać, jak ty się czujesz jako współprowadząca, e, i jakie było wasze pierwsze spotkanie? Czy może ono jeszcze było właśnie przed pierwszym dniem na planie?
E, Z Asią poznałyśmy się parę lat wstecz przy okazji um, jakiegoś produktu, jakiejś wspólnej akcji. E, miałam tę przyjemność Aśkę poznać od zaplecza, od backstage'u, że tak powiem. Fajne było to, że Aśka e, nie udaje, ona po prostu taka jest, jest autentyczna w swoich działaniach, jest bardzo profesjonalna, przyjemnie się bardzo z nią pracuje, ma duży szacunek do pracy i duży szacunek do każdej jednej osoby, która jest na planie, a dla mnie to już jest ogromny komfort pracy. Więc e, jasna sprawa, jako host, jako gospodarz tego programu jest to dla mnie ogromne wyzwanie, bo to jest pierwszy raz, kiedy nie muszę sama od siebie oczekiwać, a poprzeczkę zawieszam zawsze <laughs> bardzo wysoko, jestem swoim największym krytykiem, a tutaj robię coś, co jest oceniane przez ekipę na planie i później oceniane przez stację i później oceniane przez widownię, przez widzów. Jest to trudne, natomiast jest to szalenie ekscytujące.
Em, Czy tylko na planie właśnie spędzacie ten czas, czy też właśnie tak, żeście się zakumplowały i to jest taki jednak no, dość duży projekt, który będzie miał swoją premierę e, na jesieni, czy właśnie, e, czy już masz jakieś takie pierwsze odczucia?
Gdybyśmy spędzały więcej czasu w tym samym miejscu, to zakładam, że spotykałybyśmy się częściej. Natomiast nasze zajętości i ta brak dyspozycji czasem, przestrzenią, no to jest trudne. Asia jest w rozjazdach, ja też mam bardzo dużo swoich projektów, ale wiesz, ten moment, kiedy jesteśmy razem w samochodzie i rozmawiamy, to rozmawiamy, jakbyśmy się znały całe życie, także bardzo, bardzo pozytywnie.